Jak najbardziej Kamil mi się teraz podoba, ale nie wiem, czy oni wczoraj się całowali, czy nie. Nie wiem.
Serio?
Nie wiem właśnie.
<laughs> No co ty gadasz?
Nie wiem, coś tam słyszałam, że ktoś tam coś mówił, że jakieś smokanie, coś tam, coś tam i nie wiem, czy to od nich, czy...
O kurde.
No zobaczymy.
On też jest taki spokojny, nie?
No właśnie dlatego wolę właśnie takiego kogoś spokojniejszego.
Jezu, ja to kiedyś ogólnie co tydzień na przykład wychodziłam na imprezę, nie? Lubiłam sobie tak zaszaleć, a teraz to już wolę, wiesz, cztery.
A ile twoja y, córka ma lat? Cztery latka.
Przedwczoraj skończyła.
A jak ma na imię?
Rosalia.
O, ładnie.
No, chciałam, żebym miała polskie, ale nie takie oklepane, nie?
Rosalia.
Bo teraz...
Ale to jest fajne, ładne.
O...
To, to jest tęsknisz już trochę.
No kurde, ja ci powiem, że wczoraj wieczorem, nie? Kurde, nie wiem, zaraz popłaczę.
Nie, bo ja to widziałam po tobie trochę, wiesz?
Nie mogę.
O, chodź. <laughs> Chowasz się?
W nocy naprawdę miałam takie załamanie, że...
Things were happening.
Po prostu wiesz co, jak chcesz, to wypłacz się i musisz czasem te emocje tak jakby wyciągnąć z siebie.
I felt the weight of the expectation on my
Także...
my mind was traveling, but I swear that I don't remember where it.
Jeszcze jak ona przed wyjazdem do mnie. <laughs> Mamusiu, pozwalam ci. <laughs>
O.
I gotta change me.
No masz ja tę telewizję.
And if I wake up now, there's a chance to start again.
No jest mi ciężko, nie spodziewałam się, że będzie aż tak ciężko.
But if I wait, could I get back to the place where it all began before?
No ale to są pierwsze dni, jak się tutaj oswoję, to będzie lepiej na pewno.
Już na samym początku właśnie tak wydawałaś się taką właśnie ciepłą osobą i tak y, dlatego zaczęłam z tą, wiesz, tak więcej y, gadać, bo jesteś tak, nie wiem, mam podobny vibe w takim sensie, że y, widać, że masz takie fajne wartości i tak dalej i no, mam nadzieję, że ci się to uda, naprawdę. Trzymam kciuki.
Jezu, Wiktoria jest przekochana. Naprawdę czuję, że za każdym razem, kiedy będę potrzebowała wsparcia, to będzie przy mnie. I naprawdę się cieszę, że jest tutaj.